Ewa Koralewicz, witam Państwa. Dzisiejsze wydarzenia zdominowały taniec i muzyka. Co więc zobaczymy? Wicemistrzów świata zespół taneczny Iskierka, jedyny w Polsce profesjonalny balet dworski Cracovia Danza i jubileusz reprezentacyjnej orkiestry dętej miasta Łańcuta. 32 lata tradycji, tysiące tancerzy, mnóstwo nagród i wyróżnień, w tym ostatnio przywiezione srebro z najbardziej prestiżowych zawodów tanecznych świata. Duma Łańcuta, w której swoje talenty rozwijało kilka pokoleń młodych ludzi. Mowa oczywiście o zespole tanecznym Iskierka. Zespół taneczny Iskierka to długa historia. Zespół powstał w 1982 roku przy ognisku pracy pozaszkolnej w Łańcucie. Dziewczyny, które wtedy zaczynały swoją przygodę z tańcem, swoją pasję przekazały dzieciom. Wiele mam dziewczynek z obecnego składu to dawne iskierki. Przy takim wsparciu i pomocy nie trudno o sukcesy. Słowa uznania i wielkie gratulacje należy skierować do kierownika artystycznego, choreografa, trenera i opiekuna, czyli do pani Ewy Hołb, która od 1994 roku prowadzi zespół. To dzięki jej pasji, wysiłkowi i niestrudzonej pracy łańcuckie tancerki stanęły na podium w Pradze podczas Mistrzostw Świata.
Jest to największy sukces zespołu Iskierka jak do tej pory. Mogliśmy wystartować i reprezentować Polskę dzięki eliminacjom na Mistrzostwach Polski, gdzie zajęliśmy drugie miejsce w kategorii właśnie produkcje, przegrywając z zespołem z Kielc, również z Polski, i z nim także przegraliśmy w dogrywce na Mistrzostwach Świata. W ogóle te Mistrzostwa Świata były dla nas bardzo, bardzo fajnym przeżyciem.
W Pradze zauważyliśmy, jaki jest poziom na świecie, jak ludzie tańczą. Jesteśmy bardzo zdziwione, ponieważ jest to poziom dużo wyższy niż w Polsce. Naprawdę jest to nie do określenia. My nie możemy się porównywać nawet do niektórych zespołów. Jesteśmy niesamowicie szczęśliwe z tego, jakie zajęłyśmy pozycje.
Tancerze przez lata podnosili swój poziom artystyczny, prezentując się na różnego rodzaju imprezach, przeglądach ogólnopolskich i światowych.
Tutaj nie ma kiedy odpocząć. Naprawdę to można by było mówić o ciężkiej, żmudnej pracy, bo tak to wygląda. Natomiast mam niesamowite szczęście, że mogę prowadzić taki zespół od tylu lat, że te dzieci kochają to, co robią, bo sukces jest jakby ukoronowaniem tego, co robimy. Natomiast nie przesłania nam nigdy tego, że najważniejsze, co się dzieje w zespole, to my.
Najbardziej spektakularne sukcesy, jakie ostatnio mogliśmy zaobserwować, Iskierka zaczęła odnosić od roku 2009, kiedy to zespół uczestniczył w Mistrzostwach Świata w Niemczech.
Stało się to dzięki wywalczeniu w maju 2009 roku wicemistrzostwa Polski w kategorii Showdance. Rok 2010 był zdecydowanym rokiem sukcesów zespołu. Z tych najważniejszych to trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy, siódme miejsce na Mistrzostwach Świata oraz niezapomniany występ na żywo w programie Mam Talent. Rok 2012 to wielkie święto zespołu, który uroczyście obchodził swoje 30-lecie działalności. Jak zapewniają tancerki, mimo tylu sukcesów i ciągłych wyjazdów, zespół nie przysłania im całego świata i nie odbywa się to kosztem innych zajęć, na przykład szkoły.
Dla mnie taniec Iskierki to jest wszystko. Ja po prostu nie wyobrażałabym sobie życia bez tego zespołu. Mam w tym zespole również brata, który idzie w moje ślady i już bardzo już jest dużo lepszy i naprawdę jestem szczęśliwa z tego niezmiernie. I dla Iskierki nie muszę z niczego rezygnować, ponieważ ja bardzo dobrze godzę sobie oba te światy. Nauka i Iskierka to jest dla mnie coś, bez czego nie potrafiłabym sobie po prostu w życiu poradzić.
Taniec Iskierki jest dla mnie pasją, miłością. Iskierka to tak jakby moja druga rodzina.
Nie byłoby tego wszystkiego bez wsparcia i pomocy wielu osób zaangażowanych w pracę zespołu.
Nie byłoby tak dobrze rozwijającej się grupy, gdyby nie wsparcie ludzi, którzy po prostu widzą, że to, co robimy, jest dobre. Są to na pewno rodzice dzieci tańczących. Obserwują, jest małe dziecko i później widzi tą tancerkę swoją. Są zadowoleni i na pewno wspierają zespół, bo większość kosztów jakby ponoszą rodzice. Ale należy tutaj zdecydowanie i wspomnieć o pomocy burmistrza miasta Łańcuta, który od paru lat ta współpraca zawiązuje się bardzo dobrze i nigdy, jeszcze nigdy, gdy poszłam i prosiłam pana burmistrza o pomoc, przede wszystkim finansową, to nigdy nie odmawiał mi takiej pomocy. Dzięki niemu praktycznie wyjeżdżamy na wszelkie ogólnopolskie festiwale, na Mistrzostwa Polski, na Mistrzostwa Świata.
Wszelkie wyjazdy, które są, one są bardzo kosztowne, refundujemy tutaj z pieniędzy Urzędu Miasta i dzięki temu udaje się nam w jakiś sposób pomóc rodzicom, ażeby nie ponosili tak dużych kosztów przy wyjazdach na różne właśnie tego typu imprezy.
Pani Ewie i całemu zespołowi życzymy tytułu Mistrza Świata. Muzeum Zamek w Łańcucie posiada największą na świecie kolekcję pojazdów konnych wyprodukowanych w firmie Schustala, należących do historycznej wozowni hrabiów Potockich z Łańcuta. Trudno więc o lepsze miejsce dla międzynarodowej sesji naukowej poświęconej powozom produkowanym przez firmę Schustala. Muzeum Zamek w Łańcucie wraz z Polskim Towarzystwem Powozowym zorganizowało pierwszą o zasięgu międzynarodowym sesję poświęconą działalności renomowanej firmy powozowej Schustala i jej następców. Była to największa działająca w Europie od roku 1850 do lat 20. XX wieku firma produkująca zaprzęgowe pojazdy konne.
Jest to szczególna firma, ponieważ i przez jakość wyrobu i historię całej firmy największa produkcja w Europie. Z kolei najlepsze pojazdy, jakie wykonywali, Z tych, które dziś znamy, które się zachowały, właśnie są tu w Łańcucie.
Rodzina Potockich z Łańcuta, jak również inne gałęzie tej rodziny, były poważnymi klientami tej firmy. Stąd w zbiorach łańcuckiej wozowni znajdują się aż 23 pojazdy reprezentujące najwyższy kunszt wykonawczy. Taką liczbą i jakością pojazdów nie może poszczycić się rodzime Muzeum Szustali na Morawach. Z racji historycznych polskich relacji tej firmy, jej produkty cieszą się szczególnym zainteresowaniem polskich kolekcjonerów i w prywatnych zbiorach w Polsce można znaleźć pewną liczbę tych pojazdów.
Pojazd konny jest trudnym obiektem zabytkowym. Trudnym przez to, że występują bardzo różne materiały, od metalu poprzez drewno, tkaniny, skóry i wiele innych drobnych jeszcze uzupełnień. Więc specyfika utrzymania konserwatorskiego jest bardzo różna.
Zwieńczeniem całego dnia było zwiedzanie bezcennej kolekcji pojazdów konnych po rodzinie Potockich, zgromadzonych w łańcuckiej wozowni. Znajdują się tam luksusowe pojazdy o różnorodnych typach i zróżnicowanym przeznaczeniu, pochodzące z najbardziej renomowanych firm wiedeńskich, londyńskich i paryskich. Choć nie remontowane, a jedynie poddawane zachowawczej konserwacji i pomimo że ponad stuletnie, zachowane są w doskonałym i oryginalnym stanie.
Jest oczywiście rzeczą naturalną, że one są otoczone wielką dbałością, opieką konserwatorską, fachową i profesjonalną przez te wszystkie lata. Odnosi się to tak do pojazdów, które zostały w Łańcucie po rodzinie Potockich i które stanowią ta wozownia hrabiów Potockich jedyną taką wozownię zachowaną na świecie. To jest wyjątek w skali światowej. Ale również po rodzinie Potockich zachowały się uprzęże.
To jedyna taka magnacka wozownia na świecie, gdzie obok historycznej, zamienionej na muzeum głównej rezydencji, znajduje się kompleks hipiczny z wozownią.
Konsekwentna dbałość bez przerwy od już ponad 100 lat powoduje, że te pojazdy są w stanie oryginalnym, bo z wyjątkiem zaledwie dwóch z wyjazdowej i dwóch z gospodarczej wozowni, tylko tyle zostało poddanych pracom renowacyjnym. Pozostałe, a jest ich 55, znaczy 55 minus 4, czyli 51, są w stanie oryginalnym z epoki. To jest w ogóle ewenement i ten stan zachowania jest doskonały.
Przy tej okazji zapraszamy wszystkich do odwiedzenia Łańcuckiego Zamku i poznania lub odświeżenia informacji o tym, co w naszym mieście najcenniejsze. Mimo że kończy dopiero 5 lat, od samego początku sprawia dużo hałasu. I to dosłownie, bo składa się z rozmaitych instrumentów, od trąbek przez puzony, flety, aż po perkusję. Reprezentacyjna Orkiestra Dęta Miasta Łańcuta w tym roku obchodziła swój pierwszy okrągły jubileusz.
Orkiestra liczy około 40 osób, której skład stanowią głównie ludzie młodzi, uczniowie i absolwenci szkół muzycznych pierwszego i drugiego stopnia z Łańcuta i Rzeszowa. Orkiestra powstała 1 lipca 2009 roku, a dyrygentem, który nieprzerwanie prowadzi ją do dzisiaj, został Tadeusz Chlebek, wieloletni dyrygent Wojskowej Orkiestry Garnizonowej 21. Brygady Strzelców Podhalańskich w Rzeszowie.
Praktycznie w 2008 roku już rozmawialiśmy o tym, ażeby w Łańcucie mogła zaistnieć taka orkiestra. Z tego tytułu, że no każda gmina, a nawet każda wioska praktycznie ma swoją orkiestrę dętą. Stąd właśnie pomysł, ażeby stworzyć w naszym mieście reprezentacyjną orkiestrę dętą miasta Łańcuta. I te rozmowy były prowadzone dosyć długo. Ja rozmawiałem ze swoim zastępcą, jak i również ówczesnym kierownikiem Wydziału Edukacji, Kultury, Sportu i Promocji, panem Andrzejem Piechowskim. I w końcu w 2009 roku doszliśmy do wniosku, że trzeba, najwyższa pora powołać właśnie tą orkiestrę.
W swej pięcioletniej działalności orkiestra wystąpiła 102 razy, ubarwiając wiele imprez na terenie miasta Łańcuta i powiatu. W repertuarze ma marsze, pieśni kościelne, kolędy, a także
Później rozwijaliśmy muzykę solową poszczególnych instrumentów muzycznych, a ostatnio żeśmy zaczęli zaglądać do operetki.
mają za sobą mnóstwo występów, brali czynny udział w różnych przeglądach, konkursach i turniejach, zdobywając nagrody i wyróżnienia.
Zajmuje czołowe miejsca na różnych koncertach, festiwalach i jest to bardzo dobra promocja naszego miasta, zarówno w kraju, jak i za granicą.
Na pewno orkiestra zrobiła duże postępy i myślę, że z każdym rokiem będzie lepiej.
Na ręce kapelmistrza Tadeusza Chlebka w sobotni wieczór 4 października trafiły okazjonalne listy, kwiaty oraz wiele ciepłych słów uznania i gratulacje. Jaka jest recepta na sukces łańcuckiej orkiestry?
Powiem szczerze, że młodzież jest bardzo dobra, tylko po prostu trzeba znaleźć wspólny język i to się nam udało.
Zarówno dla kapelmistrza, jak i wszystkich członków orkiestry był to wielki dzień, a sam koncert galowy ukoronowaniem pięcioletniej ciężkiej pracy.
Otóż granie w reprezentacyjnej orkiestrze miasta Łańcuta jest dla mnie zaszczytem. Spełnia mi to wielką radość i cieszę się z tego, że mogę tutaj w tym wydarzeniu uczestniczyć.
To była prawdziwa uczta dla miłośników muzyki dawnej. Jedyny w Polsce profesjonalny balet dworski Cracovia Danza gościł w Muzeum Zamku w Łańcucie. Mieliśmy tą przyjemność zobaczyć ich występ na żywo.
Balet dworski Cracovia Danza to jedyny w Polsce profesjonalny zespół tańców dworskich oraz historycznych, założony w 1998 roku przez tancerkę, choreograf i pedagog Romanę Agnel. Specjalizuje się w odtwarzaniu tańców i baletów dworskich różnych krajów i epok, ze szczególnym uwzględnieniem tradycyjnych tańców polskich, tworząc barwne widowiska z okresów od średniowiecza po czasy współczesne.
Zawsze bardzo mnie interesowały obrazy, przedstawienia tańca z dawnych epok i zawsze byłam bardzo ciekawa tak naprawdę, co tańczyły te osoby, co to było i będąc we Francji, no miałam możliwość, żeby się zorientować, że istnieje technika, istnieje styl tańca dworskiego od praktycznie XV wieku, który oparty jest na traktatach, na zapisach tańca i są zespoły, które zajmują się właśnie tym repertuarem.
Będąc we Francji, pani Romana nie tylko poznała tańce różnych narodów, ale także zdobyła specjalizację w zakresie tańców charakterystycznych oraz historycznych.
Kiedy tańczy się w najpiękniejszych miejscach zabytkowych, jak zamki nad Larą, jak Pałac w Wersalu, jak jeszcze, no wiem, że Francja akurat obfituje w takie miejsca i w większości z nich miałam możliwość prezentacji z moimi różnymi zespołami i obserwacji tego, jak ludzie to przyjmują, jak jest to dla nich niesamowite przeżycie i dla nas również, artystów, bo miało się wrażenie, że to jakieś magiczne momenty, kiedy nagle my wywołujemy postaci z epoki, a ludzie po prostu podróżują w czasie.
Po powrocie do Polski okazało się, że istnieje duża potrzeba utworzenia zespołu, który realizowałby tego rodzaju repertuar. Nikt lepiej od pani Romany Agnel nie mógł stworzyć od podstaw grupy tancerzy, tworzących unikalny, jedyny w Polsce profesjonalny zespół tańców historycznych.
Te doświadczenia francuskie bardzo mi pomogły, bo oczywiście moja wizja jakby zespołu była zupełnie inna niż to, co w Polsce funkcjonuje, czyli zespołu takiego małego, bardzo zawodowego, prężnego, otwartego na wiele dziedzin tańca, na różne style, na różne techniki.
Ze znalezieniem tancerzy założycielka baletu dworskiego nie miała większych problemów.
Myślę, że tego stylu tańca i w ogóle tego stylu teatru nie można realizować bez mimo wszystko nuty pasji, więc to gdzieś tam musi być bez względu na wszystko. Nawet jeżeli ktoś przychodzi tylko do pracy, to jeżeli nie znajdzie w tym przyjemności, frajdy i czegoś takiego dla siebie, to nie wytrzyma długo na pewno.
Zespół uczestniczy w prestiżowych produkcjach baletowych i operowych. Współpracuje z zespołami oraz licznymi instytucjami kultury w Polsce i na świecie. Poprzez swoją działalność Balet Dworski Cracovia Danza pozostaje unikatowym ambasadorem kultury oraz sztuki polskiej na skalę światową, fascynując i edukując wciąż rosnące grono odbiorców i pasjonatów, do których z pewnością dołączyli uczestnicy szkolenia Edukacja w Muzeum Rezydencji, odbywającego się w Łańcuckim Zamku. To właśnie oni byli głównymi widzami wyjątkowego spektaklu tanecznego, który miał miejsce w dawnym kasanie urzędniczym.
Przekrój troszeczkę przez Tańce z epoki baroku. Chcemy przede wszystkim pokazać jakby różnicę pomiędzy tańcem baletowym z tamtego czasu oraz tańcem takim socjalnym, takim dworskim. Także w pierwszej części pokażemy fragmenty z opery baletu Daphnis i Chloe do muzyki Boismortier. Później przeniesiemy się troszeczkę do Włoch, to będą fragmenty z komedii dell'arte, to będzie suita kilku tańców do muzyki Corellego. No i właśnie bardziej się przeniesiemy w kierunku teatru. Natomiast ostatnia część to będzie taki fragment próbujący ukazać taką sytuację absolutnie dworską balu króla.
Mamy nadzieję, że Cracovia Danza będzie miała okazję zaprezentować się szerszej publiczności w naszym mieście. Były różne kategorie wiekowe, różne klasy taneczne i style, ale jedno było wspólne – najwyższy mistrzowski poziom. Najlepsze pary z całej Polski brały udział w ogólnopolskim turnieju tańca towarzyskiego Jet 2014 i Grand Prix Polski odbywającym się w łańcuckim Mosirze. Na ten jeden dzień Łańcut stał się chyba najbardziej roztańczonym miejscem na mapie Polski. Na parkiecie hali Mosir rywalizowały pary w różnych kategoriach wiekowych i klasach tanecznych.
Po raz pierwszy rzeczywiście Grand Prix jest w Łańcucie, bo już ogólnopolskie turnieje organizowaliśmy. Piękne miejsce, piękny Łańcut, piękna kulturalna impreza. Do południowej części tańczyły pary dziecięce, takie maluchy 8, 9, 10, 11, którzy zaczynają swoją taneczną przygodę w tych niższych rekreacyjnych klasach.
Niewątpliwie najwyższą atrakcją tej imprezy były prezentacje par najwyższej międzynarodowej klasy tanecznej, które wzięły udział w turnieju Grand Prix Polski w tańcach standardowych i latynoamerykańskich. To właśnie tych tancerzy najgoręcej dopingowała i oklaskiwała publiczność wieczornej gali.
Właśnie tańczyliśmy rundę tańców latynoamerykańskich, półfinał. Jesteśmy organizatorami tego turnieju i jest to dla nas miła okazja, że nasz klub mógł organizować właśnie taki turniej tej rangi, bo Grand Prix jest to bardzo wysoka ranga turnieju. I jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj tańczyć, że jest taka przyjemna atmosfera.
Co roku w Polsce rozgrywana jest ogromna ilość turniejów. W każdy weekend odbywa się ich kilka lub kilkanaście. Są jednak turnieje wyjątkowe, których ranga jest znacznie wyższa. Jednym z takich turniejów z pewnością był Grand Prix zorganizowany w Łańcucie 5 października. Tancerze intensywnie przygotowywali się pod okiem trenerów i instruktorów. Uczestniczyli w szkoleniach, które miały za zadanie podnieść ich umiejętności oraz przygotować do występu.
Trzeba wiele się zaangażować, trzeba dużo pracy poświęcać, żeby dojść na coraz wyższy poziom i żeby zdobywać te wysokie kategorie aż do upragnionej klasy S. To jest nasz pierwszy udział w takim Grand Prix, pierwszy raz coś takiego oglądamy.
I warto to zobaczyć na żywo, to jest niesamowite przeżycie, jak pary tak wysokiej kategorii zmagają się ze sobą. Każda tańczy inaczej i wszystkie są na bardzo wysokim poziomie.
Taniec to niewątpliwie dziedzina sztuki, a tancerze operujący emocjami są w pewnym sensie aktorami. Łańcut czeka na kolejne przepiękne widowisko, kolejny turniej tańca towarzyskiego. Dziękuję za uwagę. Już dzisiaj zapraszam na kolejne wydanie w przyszłym tygodniu.